Dzień dobry. Sobota, piętnasty dzień czerwca, czyli jesteśmy w połowie czerwca. Pogoda, no dzisiaj jest taki jeden z pierwszych ładnych dni. W ogóle zrobili mi już ogrodzenie. Tutaj bramka, tam taka duża brama. E, tylko tutaj nie wiem, o co chodzi. Brakło im drewna czy co? Nie mam pojęcia. E, bo to miało być, ten płot miał być po to, żeby dzieci nie przechodziły, no ale jak się domyślacie, tędyk raczej się zmieszczą. Z tym, że dobrze mi się przechodzi. I co? Dzisiaj postanowiłem nagrać takiego krótkiego vloga. Czy krótkiego, nie wiem jaki wyjdzie. Chciałem wam tylko pokazać e, nową dostawę e, do ulików odkładowych. Tutaj mamy ścianki boczne, jak widzicie. Od Kacpra wszystko przyjechało wczoraj. Żałuję w ogóle, że nie nagrałem z Kacprem trochę naszej konwersacji i, e, i naszych rozkmin, i naszego rozładowywania. Wszystko przykryliśmy tak, żeby tutaj nie zmokło. E, dzisiaj mam zamiar malować tutaj te ścianki, te cięcia, bo one są najmniej odporne na wilgoć. Tak więc będzie dzisiaj roboty dużo. Do roboty jest naprawdę dzisiaj e, od groma. Pojeździmy dzisiaj sporo. Chociaż nie wszystko nagram pewnie, ale coś tam ponagrywam. Jak nie w tym odcinku, to w kolejnym. Ogólnie do zrobienia jest bardzo dużo odkładów. Jest pomalowanie ścianek. Eee, no jest tego sporo. Tutaj mamy e, całą kupę okapników i tutaj tych rączek. No i tutaj mamy e, ścianki, te fronty przednie. E, co ja chcę zrobić, to najpierw oczywiście malujemy e, tamte ścianki, które widzieliście na zewnątrz. Później e, zbijam e, te przody. Widzieliście już, jak to robiłem na jakichś vlogach, ale jeszcze pokażę to. Dzisiaj już tego oczywiście nie będę robił, dzisiaj będę tylko malował. Może coś zbiję, chociaż e, nie wiem, czy zdążę. Dzisiaj ma naprawdę do zrobienia dużo, tak Wam pokrótce powiem, jaki jest plan. Um, plan jest taki, żeby puścić matki do trzech starterów. Już to samo zajmie mi bardzo dużo pracy. E, przyjechało sześćdziesiąt matek, które za chwilę Wam pokażę. sześćdziesiąt matek unasienionych, które mają mi przyspieszyć e, pracę na pasiece, e, bo, bo tutaj mamy trzysta, trzysta ulików. E, powiem Wam, że będzie ciężko to wszystko zapełnić. E, bije się już teraz z czasem. Mamy połowę czerwca. Jak puszczę matki To tak naprawdę unasienią mi się gdzieś na początku, jak puszczę je dzisiaj, to unasienią mi się gdzieś tak na początku e, lipca. Jeżeli się unasienią, jeżeli będzie pogoda i tak dalej. Ostatnia tura nie poszła za dobrze, ale mam zamiar tych matek naprawdę puszczać bardzo dużo. No i e, mamy jeszcze do zrobienia czterdzieści uli odkładowych e, do wysyłki, do sprzedaży. Znaczy dwadzieścia muszę zrobić e, teraz już na weekend, żeby było gotowe do końca przyszłego tygodnia, żeby było wysłane do końca przyszłego tygodnia. I pozostałe dwadzieścia muszę przygotować e, pod e, po prostu wysyłkę, która będzie, znaczy wysyłkę, akurat tutaj jest odbiór. E, to jest jeden klient, który zabiera je w, w lipcu, na końcu lipca. No i będzie tego do zrobienia całkiem sporo. Przez to, że była zła pogoda, matki słabo się unasieniły. Chociaż wczoraj byłem, no to już troszeczkę lepiej to wyglądało. Ale tam, gdzie już strutowiało, tam, gdzie matki nie wróciły, tam już pszczoły strutowiały, więc już tam jakby nic nie robię. Tak więc dzisiaj muszę przygotować, przygotować farbę, wszystkie boki pomalować. Nie zmoczyło ich. Tutaj mamy taką, trochę popadało wczoraj, ale głównie tutaj mamy taką rosę na tych daszkach. Tak więc nie jest źle. Porozkładaliśmy to w takich odstępach, żeby właśnie można było sobie wejść, wejść sobie wszędzie i jakoś to tam malować bez większego obrudzenia się. Powinny takie odstępy wystarczyć. Tutaj jest taki mniejszy, tutaj może na palecie, ale, ale tak, tak powinno być. Ok, pokażę Wam jeszcze matki, które mi wczoraj przyjechały. Jest problem z jedną matką, przyjechała martwa. Arleta chwyciła pierwsze pudełeczko, które podniosła. Było z martwą matką, ale i też jedyną, więc nie tak źle. O, zaraz Wam pokażę wszystko. Dobra, tutaj są matki. O, słychać jak nawołują. Tutaj mamy matkę, która leży z zielonym opalutkiem, opalitkiem, martwa.
Sobie leży.
Sobie leży. <laughs> Albo sobie leży. Nie wiadomo, może nie jest martwa. No i tutaj tak to wygląda. Dzisiaj spróbuję ich wsadzić jak najwięcej. Wczoraj już wsadziłem cztery, więc tutaj nie było sześćdziesiąt. Wczoraj podkarmiłem taką ostatnią turą e, jeszcze ule syropem. E, I dzisiaj jeszcze muszę zawieźć do, na jedną pasiekę troszeczkę, e, troszeczkę syropu. Tutaj mam jedną beczkę mieszaną. No i tutaj mam jeszcze resztkę. Resztka to jakieś pięćdziesiąt litrów z tego, co pokazuje baniak. Może troszeczkę więcej, bo ona jest pochylona. Ta beczka jest pochylona nie w tą stronę, jest nie do przodu, tylko do tyłu, czyli z tyłu mamy więcej niż z przodu. Czyli podejrzewam, że tam z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt może litrów gdzieś w tej beczce będzie. Więc też to chcę dzisiaj wykarmić, bo yy, no bo kurde zaraz skiśnie nam to, nie? Sfermentuje. Jeszcze nie sfermentowało.
Nie, jeszcze nic, nic, a nic nie czuć. Ale trzeba się bić z czasem, bo to już zrobiło, zostało zrobione kilka dni temu. A syrop do jednego, jeden do jednego ma to do siebie, że e, potrafi sfermentować dość e, szybko. Dobra, ja się zabieram do pracy. Będę Wam w e, ciągu dnia pokazywał e, poszczególne etapy mojej pracy, co robię, gdzie jestem, jak to idzie. Plan jest duży, e, wiem, że wszystkiego nie zrobię. E, z tego powodu, że musimy się dzielić z Arletą dzisiaj samochodem, e, opieką też nad dziećmi. E, no i, no i pracy jest bardzo dużo, więc zrobię z tego jak najwięcej. Na pewno priorytetem jest puszczenie matek e, i zrobienie chociaż kilku odkładów. Malowanie zostawię sobie prawdopodobnie na wieczór. Dobra, wziąłem się za malowanie. Malujemy. Lecimy. Cięcia muszą być pomalowane. Mówię, one są najbardziej narażone. Później ul będzie jeszcze pomalowany, tak jak widzieliście. Jak nie, jak nie, to przewincie sobie gdzieś do poprzednich odcinków, jak robiłem te ule odkładowe. Ale właśnie reszta jest ścian malowana po prostu taką farbą dosyć dobrą, zielony kolor. Wszystkie ule na ten sam kolor, żeby się nie rzucały też w oczy. Tak jak te kurniki, widzicie, one są w kolorze zielonym. Wszystko zieleń. Tutaj tej farby tak się staram, myślę, że dosyć grubo dawać. To jest taki nie farba, tylko taki grunt jakby. A później jeszcze na to i tak będzie gdzieś tam farba. Ładnie wsiąka i powiem Wam, że ładnie jest zabezpieczone. Trochę mi się plany zmieniły, zaczęło strasznie padać. Eee, mam nadzieję, że mi farby nie zmyje, ale już pomalowałem większą połowę.
Witam, już po deszczu, jest godzina blisko dziewiętnasta. Eee, pomalowałem troszeczkę tych boczków, zostało mi jeszcze tak naprawdę tamta kolumna i tutaj takie cztery krótkie, Arleta mi dowiozła farby, więc e, powinno być już ok. Ja co robiłem w międzyczasie? E, robiłem odkłady. Zrobiliśmy, właśnie nie wiem ile zrobiliśmy odkładów. E, troszeczkę ich zrobiłem. Myślę, że około trzydziestu jakoś wyjdzie. E, co ja chciałem zrobić? Tak, idziemy teraz na pasiekę. Tutaj się pszczoły zakarmiają. Podlałem im dalej, bo powiem wam, że dalej to wygląda słabo, więc musiałem jeszcze im dolać. E, I powiem wam, że po nalaniu e, kilka godzin i od razu widać w, w ulu różnicę. Super drzewo tutaj rośnie. To drzewo służy mi do te drzewa. Nie wiem, co to jest. Jeżeli ktoś się zna, niech mi nawet napisze w komentarzu, bo jestem ciekawy. To sobie posadzę takie kiedyś w Polsce na pasiece, zamiast wykałaczek. <laughs> Do czego to będę używał? Zaraz wam pokażę. Będę tego używał do e, zakładania klateczki po prostu. Już wam pokazuję. Teraz przywiozłem te odkłady.
E, dzisiaj zrobiliśmy to wszystko, co tutaj jest. Oprócz tamtego. Te wszystkie z białymi daszkami tutaj są zrobione. Tam trzy są zrobione, no i jest ogólnie ich porozsiewanych jeszcze bardzo dużo na pasiece. Z tym, że pięć przyjechało teraz. I teraz chciałem wam pokazać, jak to wygląda mniej więcej proces tego, jak ja to robię. Zaraz wam pokażę. Muszę się tylko troszeczkę przygotować. Dobra, kładę sobie mateczki tutaj. Obieram sobie gałązkę. Mógłbym wykałaczki, tylko że Arleta nie kupiła wykałaczek. No i muszę improwizować dosyć mocno. Ale obieram sobie te gałązki, te patyczki. One są idealne na to, żeby wsadzić tutaj w dziurkę gałązkę. Naprawdę świetnie to działa. No więc tak, a propos kupionych matek. Musiałem kupić, bo e, mam zamiar swoje, oczywiście produkuję cały czas swoje, ale jakby e, pogoda, unasiennianie, wszystko powoduje to, że jestem bardzo mocno do tyłu i muszę się wspomagać e, zakupionymi matkami już unasiennionymi. E, teraz zrobiłem właśnie odkłady takie jednoramkowe, zrobiłem też trzyramkowe, które będą do wydania na koniec lipca. Chyba starczy, jeszcze sobie zrobię. E, które będą na wydanie do, końca, do koniec lipca, tam ich około dwudziestu mam do zrobienia, to zrobię ich trochę więcej. Zrobię ich trochę więcej, bo zrobiłem dopiero parę, ale jeszcze w planach jest trochę ich. Dobra, i teraz wam pokażę, jak te odkładziki tam wyglądają w środku. To tutaj wszystko przygotuję. One mają, e, mają czerw, pszczołę sypaną i, e, i pszczołę sypaną i oczywiście e, pokarm. I tutaj macie te odkładziki. Tutaj są dwa. Tutaj jest i tutaj. Teraz po, pozwólcie, że sobie położę tutaj. Przekładamy przez otwór. Rozsuwamy sobie ramki. Ja lubię, jak te ramki są dobrze rozsunięte. I klateczka jest z każdej strony. No tutaj już tak zrobiłem, że tak raczej nie będzie. Ale lubię, jak klateczka jest z każdej strony, czyli przerwa jest jeszcze większa, ale damy, damy to w taki sposób. Tutaj zamykamy i zaraz będziemy jeszcze podpisywać, bo to jest bardzo ważne teraz podpisać taki ulik. Tutaj troszeczkę większą przerwę zrobiłem, no i właśnie taka przerwa mi się bardziej podoba. Z tym, że jest problem, bo te daszki się trochę huśtają na tym, wiecie? Robi się tam jakaś przestrzeń i pszczoły mogą wychodzić. Już jest wieczór, one tak nie będą jakoś mocno wylatywać, ale jeszcze coś tam wyleci. Dobra, idziemy teraz do tych ulików. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, rozsuwamy sobie. Dużo ramek przywiozłem z powrotem, ja ich miałem przywieźć mniej.
Aj. Żebym kurde nie pouszkadzał nóg, nie? Bo takie noszenie w kieszeni jest ryzykowne. O, coś takiego. I można zamykać. Tutaj jest lepiej, bo tutaj jest większa przerwa. To jest taka ramka jakaś niemocno odrobiona, ale z pokarmem. Czekajcie, już wam pokazuję. Jedną ręką to nie robota, ale trzeba coś tam nagrać, nie? Dobra. Taką szparkę zostawiam, żeby pszczoły mogły przejść dookoła wszędzie. Gdzie się da. Żeby tą matkę mogły tak trochę obejść. Każdy robi inaczej. Idziemy teraz jeszcze po jeden, po jedną matkę, którą mam na siedzeniu, bo ja, jadąc na pasiekę, na której mam pszczoły, wziąłem ze sobą trzy matki i zrobiłem tam dwa odkłady na miejscu. Pozamieniałem ule, pokombinowałem, w jednym miałem trutówki, rozsypałem, postawiłem na tym miejsce normalny ul. No i jakoś to tam wyszło. No i teraz ostatni ulik, z tym, że potrzebujemy patyczki. Takie cieńsze patyczki są lepsze. No, dzień pracowity bardzo. Jest tego do zrobienia całkiem sporo. O, to jest od trutówek ramka, dlatego ona jest z boku. Tam były jakieś larwy, ja i tam tak pozgniatałem. Ale wiecie, jak to jest. Nie zawsze się uda. Tam było po prostu pokarmu, widzicie? Tutaj tyle pszczoły jest. I tak naprawdę na unasienioną matkę to spokojnie nam to wystarczy. Mniej więcej taka przerwa. Zakładamy daszek. Zakładamy daszek. Ja sobie zawsze podpisuję. Ja mam swoje jakieś tam oznaczenia. Każdy może mieć swoje. Ja sobie robię taką kratę. piętnasty szósty. Krata. piętnasty szósty. Krata. piętnasty szósty. Jak daję samą kratę, to u mnie znaczy, że jest zrobiony odkład. Jak daję datę, to dopiero wtedy znaczy to, że jest też podana matka. Jak macie jakieś inne sposoby, bardzo chętnie Bardzo chętnie zobaczę. To się w miarę nie ściera. Zostaje na dość długo, a nawet dobrze, że się ściera po jakimś czasie, bo później, e, wiecie, za miesiąc, dwa po prostu e, mogę sobie coś tam zmienić. Jeszcze Wam pokażę. E, nie wiem, czy gdzieś tutaj mam coś takiego, ale na ulach, które już... O, tutaj jest ul, w którym matka jest unasieniona. On po prostu się już rozwija i ja do niego nie zaglądam. Robię sobie ptaszka z kółeczkiem. Później będę zmieniał może na ptaszka z gwiazdką, z gwiazdką lub coś takiego, to zależy, kiedy to robiłem. Teraz wiem, że to był ten przegląd, że te, do tych uli nie będę zaglądał przez minimum dwa tygodnie, albo nawet i dłużej. Bo to znaczy, że wszystko było dobrze, jest pokarm, jest czerw i tak naprawdę najlepiej je zostawić same sobie. Musiałem też między innymi przygotować troszeczkę odkładów na te zielone, e, przygotować odkłady, tutaj następny na wysyłkę, e, są chyba pięć, tak? Pięć chyba ich zrobiłem. Pięć ich zrobiłem, na ramki do utylizacji. I tutaj są kolejne dwa odkładziki gotowe na poniedziałkową wysyłkę. O, tutaj, e, tutaj się przyjęła, tutaj jest jeszcze nieunasieniona, tutaj już jest przyjęta, tutaj jest, tutaj też są przyjęte, nieunasieniona, e, poddana, poddana ratunkowa, tutaj poddana teraz, dzisiaj, tutaj wszystko ok. Tak więc tak sobie to zaznaczam. Na tej pasiece różne mam oznaczenia, każdy to robi inaczej. E, wychodzi jak wychodzi, jak działa, to chyba dobrze. Ma być szybko i, i skutecznie tak naprawdę. I witam. Kolejny dzień. Mikrofony zawiodły, więc musiałem e, nagrać to teraz normalnie z telefonu. Wczoraj ponagrywałem cały dzień, jak robiłem odkłady i okazało się, że jest wszystko bez dźwięku, tak więc teraz Wam pokażę po prostu, co tutaj mamy. Wszystkie z białymi daszkami, to są świeże odkłady. Tutaj tak samo, zrobiliśmy ich około czterdziestu chyba wczoraj. Coś takiego wyszło. E, te, które są z odległych pasiek, właśnie dzisiaj zostały otwarte, czyli dzień po, e, dzień po e, utworzeniu. Te, które były tutaj takie pasieki około dwóch kilometrów, e, zostaną otworzone jutro. Tak więc e, tak to w tej chwili wygląda. Tutaj mamy te zielone uliki, e, uliki na sprzedaż, przygotowane na ten tydzień, wyjeżdżające. E, no i tak to, tak to wygląda. Tutaj sprawdzałem, e, cały czas pozbywam się uli, w których matka się nie unasieniła. E, tak więc troszeczkę długi proces. Trzeba przez to wszystko przejść, pozaznaczać. Ja sobie zaznaczam takim ptaszkiem, jak się unasieniła, już sieje, to, to tego ula nie zaglądam. Też ze znakiem zapytania, to znaczy, że widziałem matkę, e, ale nie jest jeszcze, nie ma jeszcze czerwiu.
To jest taki jest mój sposób na znaczenie. Ja sobie tam znaczę różnymi sposobami, ale to jest między innymi taki sposób. Tutaj to jest e, taki hashtag sobie robię, to znaczy, że jest matka w klateczce i to jest po prostu dzień poddania. Po dziewięciu dniach otwieram klateczkę. Tutaj też te odkłady utworzone wczoraj. E, zostaną prawdopodobnie jutro otwarte już. Tam oczywiście na dole, na spodzie ula znajdzie się parę e, martwych pszczół, ale, ale to całkowicie normalne. Więc nie ma się za bardzo czym przejmować. Pszczoły zawsze ginęły, giną. Tam po prostu też starość jakieś dopadnie, różnie to bywa. Tutaj się ruch robi, bo one zostały dopiero niedawno otwarte. Tak więc lot orientacyjny. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej pszczoły zostanie. Tam matka jest w klateczce. Ja jeszcze później wieczorem przychodzę i zawsze i sprawdzam. Kiedyś było tak, że musiałem jeszcze dosypać. Dzień po to nie jest tak źle. Niektórzy otwierają od razu, niektórzy dzień po, niektórzy czekają w ogóle dwie trzy doby i powiem wam, że dwie trzy doby jest idealnie. Tak więc tak to wygląda. Tutaj karmimy te ule dalej. Od nich wczoraj zostało pobranych całkiem sporo odkładów z tych dwóch uli. Tak więc one są teraz dosyć mocno opustoszałe. Wiaderka już są puste. Więc pszczoły już mogłyby dostać. Tutaj jest pełen korpus. Z tym, że mają co budować. Mają co budować. Jest naprawdę sporo. Sporo. E, tutaj jeszcze jest pokarm. Zobaczmy, co u nich, czemu tak powoli pobierają. No tutaj mniej pszczoły. Tutaj potasowałem dosyć mocno te ramki. E, trzeba też później sprawdzić, czy matka jest, czy wszystko jest ok, ale to dopiero gdzieś za dwa dni. W razie czego były mateczniki ratunkowe, żeby było łatwo zauważyć, żeby nie można było ich przeoczyć. No oczywiście podkarmione. Wylotek otwarłem troszeczkę bardziej niż wcześniej. Dzisiaj taki troszeczkę cieplejszy dzień, więc mam nadzieję, że matki wyleciały na loty. Szkoda, bo fajny film nagrałem i poszło się wszystko walić. To zielsko, co tutaj widzicie, to jest jakieś zielsko, podobno truje konie. Może wy coś na ten temat wiecie i mi się tutaj takie dużo rozsiało. Będę musiał się tego pozbyć, tu już zaczyna kwitnąć, jak zakwitnie, to koniec. Właśnie to jest to, co się stało w tamtym roku. Było kilka krzaków, zakwitły i ich piździec, bym tak powiedział. Tutaj mamy, <laughs> tutaj mamy moje karmidła, one dzisiaj nie zostały uzupełnione. Uzupełnimy je prawdopodobnie jutro.
Ja muszę najpierw sprawdzić, czy jest jakiś przypływ świeżego nektaru. Jeżeli jest, to nie uzupełniamy. Jeżeli nie ma, to uzupełnimy. No i tutaj moje miejsce, gdzie wszystko się dzieje. E, wczoraj nie zdążyłem wszystkiego pomalować. Też pomalowałem parę na zielonych, taką miałem farbę. E, dojechała farba, tam jest puszka. Tutaj te pomalowałem. Tu jeszcze ten został do pomalowania i tutaj te cztery kolumny, czyli niewiele tak naprawdę. I będą już wtedy gotowe do całego składania te ule. Trzeba dokupić już cukru, bo no niewiele zostało. I tutaj cała reszta czeka. Ja e, jutro zaczynam już składanie tych ścianek, czyli takie dwie beleczki przykręcam i będziemy, e, no i będziemy działać ostro. Będzie naprawdę dużo pracy. Wszystkie ule już po ukończeniu mają po-, zostać postawione tutaj, na tej ścianie po prostu. Tutaj się tego też pozbędę, to wszystko jest do wywalenia, więc tutaj się zrobi całkiem dużo przestrzeń. No i tutaj będę je układał. No a później sukcesywnie będą jeździły e, na pasieki po prostu. Niektóre będę stawiał jeden na drugim, żeby po prostu pszczoły były jakby na dwóch korpusach. A może i nawet trzech, raczej trzech nie przewiduję, bo za słabe są. E, ale na dwóch spokojnie. I będziemy później dzielić, dzielić i dzielić. Mamy całe, ca-, pół, pół czerwca i cały lipiec na dzielenie. Tutaj te matki otworzę za dziewięć dni, tak więc naprawdę one zaczną czerwić dopiero na koniec czerwca. Dzisiaj mamy szesnasty dzień czerwca. Już, e, dopiero zaczną czerwić powiedzmy na koniec miesiąca, gdzieś przy końcu miesiąca, jeżeli oczywiście pszczoły je przyjmą. Zobaczymy też, jaka będzie przyjmowalność, ile ich zostanie przyjętych. No i ja już domówiłem kolejną turę matek i dzisiaj też puszczam, e, swoje matki. Tak więc powinno być mocne, powinienem mocno w to wejść. E, zamówiłem na razie sześćdziesiąt matek, domówię jeszcze chyba czterdzieści, żeby przyjechała stówka unasienionych. E, to pozwoli mi na zapchanie już wszystkich odkładów, wszystkich z tamtej, z tamtej tury i jeszcze będę mógł zapchać jakąś część z tych, e, część z tych odkładów, co spowoduje, że jeżeli tamte dobrze pogonię, to na, przy końcu lipca będę mógł spokojnie z nich wyciągnąć trzy, e, ramki i powkładać do tych odkładów, które tutaj przyjechały. Tutaj przypominam, jest ich trzysta, tam jeżeli zapełnimy wszystko, będzie ich też około trzystu, więc spokojnie będzie można jakoś to tam dzielić, mniej lub lepiej, ale podzielimy. Dobra, ja kończę. No co, nie udało się tego vloga zrobić tak jak chciałem, ale mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, spodobało wam się. Do zobaczenia kolejnego odcinku. Ja mam straszny katar i naprawdę nagrywanie mi za bardzo nie idzie. Jestem chory jak nie wiem, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!